Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Sandomierski Rolnik. E, kontynuujemy naszą przygodę z graniem. Oczywiście w dzisiejszym odcinku, plan na dzisiejszy odcinek to jest e, sprzedać zboże oraz pojechać, e, opryskać oraz obnawozić nasze pola. A więc co, na samym wstępie możecie zostawić suba i lajka na moim kanale, na moim kanale, jeżeli film wam się spodoba. A my już zabieramy się do roboty, czyli odpinamy yy, tutaj, jak widzicie, paleciaka od naszego John Deere'a. Pojedziemy sobie bez tego, w sumie. Dobra, cyk. Weźmiemy sobie naszą przyczepkę oraz y, drugą przyczepkę. Weźmiemy sobie tą naprzód, zobaczymy, czy dam radę cofnąć. Y, weźmy sobie tą przyczepkę, niech będzie ta. Oj, przydamy sobie w dzisiejszym odcinku jęczmień oraz, yy, wiecie o co chodzi, kurde, muszę zawrócić na szybko. <laughs> Nie wiem, czy będą dzisiaj opryski nawozy, czy mi się uda nagrać, czy zdążę. A jeśli chodzi o sprzed-, o opryski, to damy radę, powinniśmy dać radę. Jeśli chodzi o cenę, to za jęczmień tysiąc dwieście pięćdziesiąt około jest za jęczmień, a za rzepak dwa tysiące trzysta? Coś, coś takiego. Więc no, bardzo dobra cena. A jeśli chodzi dla świń, to po prostu sobie, yy, wiecie o co chodzi, zostawimy albo paszy kupimy na razie. Yy, nam nie jest zbytnio potrzebna, a więc zawracamy sobie tutaj pod nasz silos. Yy, weźmy sobie jęczmień. Bo i tak na dwa razy musimy jechać, i tak. Yy, cyk. Weźmy sobie jęczmienia, zatankujmy do naszych wywrotek. Tak, yy, cena jęczmienia to jest skup tutaj. Yy, oj, zawiesiłem naszego John Deere'a. Lecimy, widz prosił granie realnie i pojedziemy sobie przez sad. Yy, nie no, tak no oczywiście to no krótsza droga jest, a że sad jako nie jest zbytnio taki, wiecie o co chodzi, polem. Znaczy jest polem, ale przy którym można przyjechać, nie gniotąc upraw, to jedziemy sobie przez sad znów dzisiaj dwa razy, najprawdopodobniej. Ale to nic, sąsiad się nie obrazi, pojedziemy sobie z tej strony dzisiaj sadem.
Cyk, jedziemy sobie naj, jak najbardziej dalej. Widz prosił realnie, to postaramy się, ale no musimy przejechać przez to, żeby się zmieścić w odcinku, można tak powiedzieć. Gdzie na skup jedziemy, może tak się zapytam. Naszego mapy Google. Y, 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 dobra, wiem już gdzie jedziemy. Okej, dobra. Jedziemy sobie tutaj. Potem pojedziemy w prawo, obok e, sklepu. I ty, oj, realnie miało być. Teraz jedziemy w stu procentach drogą. Jedziemy, no mamy trochę kawałek. Mamy troszkę, więc lecimy sobie. O, może taka, takie coś byśmy cyknęli sobie. Na miniaturkę. Może z tej strony. No dobra, coś wybiorę z tego. Zacząłem nowe miniaturki robić, już rozgryzę ten system tego Gimpa oczywiście, ponieważ gdy wyeksportujemy w stu procentach jakości, to plik waży czterdzieści pięć megabajtów. A jeżeli wyeksportujemy plik w dziewięćdziesięciu procentach jakości, nie ma żadnej różnicy, jeśli chodzi o jakość, waży siedemset kilobajtów. Więc, ym, no. Tutaj musimy na Romanówkę skręcić. Dobra, o, git. Dojedziemy sobie tą drogą i potem skręcimy w lewo. O, o, o. Dobra. Tutaj zawsze grałem z kolegami, to tutaj na tym polu oczywiście po lewej. O, radio jakimś cudem się włączyło. O, ta kukułka właśnie nas drażniła cały czas. Ale to myślę, że nic. Dobra. To jest to o, gospo z owcami. Tam jest dalej, z tego co mi się wydaje, jakiś sklep, do którego można coś sprzedawać. O, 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 o. Chyba do drogą dojedziemy do niego, mam taką nadzieję. Chyba. Jak nie, to pojedziemy nierealnie, może tak powiem. Włączymy sobie mapkę. Prawda, mogliśmy tam tą polną jechać. Tak, polną drogą trzeba będzie chyba dojechać. Chociaż zaraz zobaczymy wszystkiego. Tak, tutaj jest sklep Grosik. Nośnie. No spoko, spoko, podoba mi się. Chociaż tu jest droga, jest tu droga, ej, widzicie, bardzo fajnie. Jest dro-, oj, yy, nie klikło mi w klawiaturę. Yy, rzuciło nas. Opona szczeliła i nas wykręciło. <laughs> Ale to nic, dobra. Yy, no, trochę się zdarza nierealność, ale myślę, że to nic takiego wielkiego. Teraz będziemy więcej jeździć po drogach. Mam taką nadzieję oczywiście. A więc y, co? Tutaj wjeżdżamy na nasz skup y, zboża, w tym przypadku jęczmienia. Zobaczymy, gdzie będziemy jechać z rzepakiem, najprawdopodobniej tutaj oczywiście.
Cyk. Jaki kierunek musimy? Cyk. I wyładuj tutaj, G i wyładuj tutaj. Oczywiście sypiemy nasze dwie przyczepy i widzimy się na gospodarstwie.
Ama la vida.
Jak widzicie, już dojeżdżamy do nasz-, no, jesteśmy już na naszym gospodarstwie. Teraz sobie zasypiemy nasz rzepak, który jest w binie naszym. A więc podjeżdżamy pod rzepak tym razem. Cyk, owsa nie sprzedajemy. Rzepak, a na owiec jaka cena? No taka dosyć średnia. Więc y, ładujemy rzepak. Dobra, rzepak mamy prawie, prawie tyle samo co jęczmienia, więc y, lecimy z tym jeszcze raz na ten sam skup. Widzimy się już na skupie. Już widzicie, dojeżdżamy do naszego skupu i sprzedajemy już nasz rzepak. Oj, bym się wpędził w rogatkę podnoszącą się. Cyk, cyk, zmienimy sobie narzędzie. O, i, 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 dobra. Sypiemy nasz jęczmień, znaczy, przepraszam, teraz rzepak sypiemy. Jeszcze jedno zdjęcie sobie zrobimy. I zobaczymy, ile z dwudziestu ton naszego rzepaku, tysięcy litrów, yy, dostaniemy pieniążków.
No czterdzieści sześć tysięcy, bardzo ładnie mi się to podoba. Po prostu ja już was nie będę zanudzał jazdą z powrotem na gospodarstwo, po prostu już widzimy, yy, zrobię cięcie i widzimy się od razu już na gospodarstwie. A więc jesteśmy już na gospodarstwie, odstawimy sobie nasze dwie wywrotki i podepniemy sobie rozsiewacz, myślę. Rozsiewacz do nawozów, obnawozimy sobie jedno pole, potem skoczymy sobie na drugie opryskać. Dobra, możemy najpierw opryskać sobie. Weźmy sobie to, dobra. Podjedziemy sobie, zatankujemy jeszcze. Nie będziemy sobie zmieniać na wąskie koła, ponieważ zboże jest w pierwszej fazie wzrostu i nie powinniśmy gnieść naszymi kołami. Nie rozkładaj mi się tutaj. Mordo, co ty robisz? Opryskiwacz mi się to rozkłada, ja nie wiem, co się dzieje. Przestraszyłem się. A więc zatankujemy na środek chwastobójczy. Tutaj do naszego opryskiwacza. I lecimy sobie na pole. Dobra, tyle nam powinno starczyć. Chociaż do, do, zatankujemy do pełna już. Jak tankować, to tankować. A więc co, lecimy sobie na pole. Jedziemy sobie na pole tam, gdzie kosiliśmy soję na odcinku. Yy, opryskamy sobie je. Również jest soja, więc... Yy, soja po soi, rzepak po rzepaku, jęczmień po jęczmieniu. No nic, tak wyszło, tak mi pasuje takie rozmieszczenie pól, więc zasiałem yy, tak jak jest. Tym, w tym roku nie siałem owsa, ponieważ zasiałem tam soję i tam soję, więc będzie nawet sporo soi, tak myślę, i sprzedamy, chociaż trochę zarobimy w tamtym, no jak sprzedawaliśmy tamtą soję, to nawet sporo zarobiliśmy, nie powiem. Zarobiliśmy na siewnik, prawie cały zestaw, więc no, no całkiem, całkiem przyzwoicie, a więc zasiałem w tym roku trochę więcej soi i myślę, że będziemy sobie sojeć, soić. Rzepaku również zasiałem to same pole, więc no powinno być tego rzepaku. Rzepaku było dwadzieścia tysięcy litrów w poprzednim sezonie. W tym sezonie powinno być tak samo. Dobra, rozkładamy się, rozkładamy się oczywiście. Opryskamy to na szybko, mam nadzieję taką, że na szybko. I lecimy sobie znowu osem. Dobra, obnowimy sobie pole, na którym będziemy kosić najprawdopodobniej. Chociaż nie. Dobra, opryskamy sobie to. Dobra, lecimy. Opryskiwacz jest dosyć szeroki, on ma dwadzieścia cztery metry z tego co się orientuję, więc na trzy przejazdy i po robocie. No, trzy przejazdy, tak myślę. To takie trzy, trzy solidne przejazdy na całą szerokość. Nie będzie po robocie, więc no, opryskiwacz sobie do tego John Deere'a pasuje idealnie, mam takie wrażenie. No, tymi chwastami to tak niekoniecznie, ale Dobra, jeszcze taka miniaturka, no może coś wybiorę z tego, bo posklejam coś, więc powinna być spoko miniaturka, już raczej widzieliście, jak kliknęliście w film. Więc no, tutaj została, tu jest soja, jest, e, dopadła nas e, pandemia chwastobójcza, znaczy chwastobójcza, chwaszczowa można tak powiedzieć, ponieważ na każdym polu są chwasty. I tak jest to zrobione w farmingu, że chwasty idą od góry mapy do dołu mapy, więc i na każdym polu są te chwasty, to tak trochę nieprzemyślane, że od razu na wszystkich polach jest y, chwasty są, więc no mogło to być lepiej zrobione, co nie? Dobra, idziemy sobie już w drugą stronę i no tak całkiem git, majonez. Zostanie nam na jeden przejazd, powinniśmy go wziąć na raz, mam taką nadzieję. Oprysku idzie tyle co nic, wam powiem, więc możemy sobie to uznać pole prawie za zakończone, bo już mało co nam zostało tutaj. Jeżeli zostanie tam jakiś mały pasek, to po prostu to zostawimy, nie będziemy jechać taką całą szerokością tego opryskiwacza, co nie więcej stracimy niż zyskamy przez te chwasty. Ale zawsze coś można. Chciałem sobie ogarnąć moda na ścieżki technologiczne, ale yy, próbowałem, więc chociaż tyle. Ale no dość są pobrane po prostu silniki wgrane z ścieżkami, a nasz siewnik niestety nie posiada tych ścieżek technologicznych, więc lipka troszkę. No bynajmniej jeszcze nie odkryłem, żeby posiadał. Więc na razie bez ścieżek, potem wygramy sobie taką modyfikację, znaczy siewnik, jeśli chodzi o modyfikację, bo mam już to, u siebie testowałem już na swoim głównym save od początku farminga, że ten siewnik po prostu działa. Znaczy mam nie ten sam siewnik, tylko że jest większy, mam Amazona D dziewięć, a tamten to jest Horse D C dziewięć, więc yy, chyba D C dziewięć, już nie wiem, ten wiecie o co chodzi, dziewięciometrowy. W przyszłości jak sobie wymienimy siewnik, to będziemy mogli sobie siać z ścieżkami. I myślę, że to będzie ok. Ale zanim ten siewnik wymienimy, to dopiero co e, kupiliśmy ten nowy siewnik e, w poprzednim odcinku. Poprzednie, w poprzednim odcinku były zwierzęta, więc przed, przed odcinkiem jeszcze dwa odcinki wstecz kupiliśmy sobie, o, wiecie o co chodzi, e, siewnik, kurde już się mylę dzisiaj, siewnik i po prostu, dobra, składamy to i no na razie zostaje tamten, więc e, trochę minie czasu zanim kupimy sobie nowy. O, miało być realniej, zapomniałem. Dobra, złożmy to mordo szybko, bo terminy gonią, trzeba pryskać, nawozić, wiecie o co chodzi.
Dobra, tutaj fajna dróżka taka wyrobiona. Ja się dziwię, że autorowi chciał taką pojedynczą kostkę układać, bo próbowałem sobie już robić taką mapę yy, realną, ale no... Znaczy mapę jako mapę robiłem. Ale już potem jakbym miał to programować, wiecie o co chodzi, to dalej już takie bariery, skupy i tak dalej, to nie wiem, czy bym to ogarnął. Ale po prostu już yy, chciałem sprawdzić w farmingu, czy ta mapa działa, skompresowałem ją i wrzuciłem do modsów farmingu i no niestety nie działa. Jak wbijam na tą mapę, to po prostu jest teren tylko przekształcony, a wiecie o co chodzi, yy, obiekty, które są postawione, nie, tamte nie były przekształcone i postawione. No już y, miałem tam zrobiony sad, trzy pola, drogę cały czas, stację, więc no dużo miałem zrobione, około dwudziestu godzin spędziłem nad tym, ale niestety nie pykło, więc no trudno troszkę, ale mam nadzieję, że w przyszłym farmingu mi się uda zrobić mapkę z realnego życia, więc yy, mam taką nadzieję oczywiście. E, to by obejmowało yy, tutaj wieś akurat, więc trzy gospodarki by były gry, grywalne. Przynajmniej już były trzy gospodarki, bo już zrobiłem, miałem pomysł, jak to zrobić, ogarnąłem już te trzy gospodarki, więc lipa. Ale no nic, trudno. Trochę się pobawiłem, już ogarnąłem mniej więcej jak to jest. Na początku było ciężko wiedzieć o co chodzi, bawić się na, na razie z tymi. A dobra, tutaj mam trochę nawozu, to sobie dosypiemy. Bawić się, wiecie o co chodzi, z tymi stawianiami obie- obiektów, ale potem już doszedłem do wprawy, na miarę to szybko robiłem, postawiłem cały sad obok siebie. Ponieważ obok domu mam sad taki dosyć duży, tam są czereśnie. I no, posadziłem całe. Zrobiłem chyba piętnaście rządków takich, wciul długich, więc yy, usunęło mi się to i koledze tak samo sad już zrobiłem, bo u nas to głównie są sady tutaj. Ale no nic, trudno. Jedziemy sobie na pole, cyk, jedziemy na pole, sobie tutaj po prawej. A nawozimy je, na dwa razy je weźmiemy i będzie po odcinku, achu ciachu i po strachu. A więc jedziemy sobie. Miałem w planach ostatnio kupić nowy mikrofon, ale on niestety nie, jeszcze nie jest w sprzedaży, tak bynajmniej będzie jego dostawa dopiero dziewiątego lipca, więc możecie się spodziewać jakoś tak w niedługim czasie nowego mikrofonu, więc yy, nowa jakość audio powinna być lepsza, co nie? Mam nadzieję, że będzie lepsza i że nie przesunął te, tego, wiecie o chodzi, dos-, datę dostawy, ponieważ e, dostawa miała być y, W maju jeszcze, dwudziestego któregoś maja, potem przesunęli na dziewiątego czerwca i teraz przesunęli na dziewiątego lipca, no niestety. A jeśli chodzi o mikrofon, to planuję, żeby kupić coś chciałem w Novoxa, ale poszukałem na YouTubie recenzje i tak dalej mikrofonów do, podobnych do Novoxa i był S P C Gear S M dziewięćset, e, Superlux, ale Superlux mnie jakoś nie przekonał, wiecie o co chodzi, wyglądem, więc odpadł od razu. E, był również Novox jako Novox oraz był jeszcze Snap H F pięćdziesiąt z tego co się tak. I więc y, stwierdziłem, że po wszystkich ogólnie testach, y, recenzjach i tak dalej, że jak za tą cenę to jest spoko mikrofon, więc y, tylko teraz, dobra, weźmy to na tak, tam już zostanie troszkę. To nic się nie stanie, dorzuci się, sąsiad dorzuci nam. Y, więc trudno. I no, mikrofon będzie dostępny najprawdopodobniej dziewiątego lipca, zamówię go wtedy, jeżeli <laughs> będzie jeszcze w sklepie, bo chciałbym od razu go zamówić z ramieniem, a na Allegro teraz jest dostępny, tylko że on kosztuje trzysta, a płacić stówę więcej za, za to, żeby mieć go teraz, to takie moim zdaniem trochę bez sensu, wolę poczekać jeszcze sobie przed zakupem, sprawdzić jego recenzję i tak dalej, niż od razu kupić i wykła-, wykłaść y, trzy stówy. Tak za wszystko mi wyniesie dwieście pięćdziesiąt około, bo ramię jeszcze cztery dyszki, no ale to myślę, że yy, w niedalekiej przyszłości myślę, że to będzie przydatne, no nagrywać cały czas z mikrofonem z Arctisów to tak średnio. Yy, tym bardziej, że czasem jest echo u mnie niby, bynajmniej no staram się to niwelować i przyciszam mikrofon cały czas, bo teraz jest na siedemdziesięciu procentach jakości, jakości dźwięku, wychwytywania jakby, a więc yy, no. A to w tym odcinku już powoli dobie-, ten odcinek powoli dobiega do końca, miało być realnie, jest w miarę realnie. Postawimy sobie go tutaj, cyk. A więc co, w tym odcinku sprzedaliśmy zboże, jęczmień oraz rzepak z wapno. Rozsialiśmy nawóz na jęczmień, opryskaliśmy soję na chwasty. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się w kolejnym odcinku w środę. Do następnego, trzymajcie się, cześć.